Płaszcz Chrystusa. Święty Paweł porusza w swoim liście do Koryntian łaskę ubóstwa i potrzebę wspólnoty. Chciwość powoduje najczęściej zawiść, a także prowadzi do wykorzystywania bliźnich na różne sposoby. W materialnym świecie bardzo łatwo się zgubić, a trudno jest odnaleźć. Zbyt dużo pokus walczy o naszą atencję. Jeżeli jednak przestaniemy się skupiać na gromadzeniu i materializmie, wtedy dopiero przysłużymy się naszej wspólnocie i otoczeniu. Celem życia nie może być bogactwo, ale godna egzystencja, która wspiera wspólnotę i opiera się na niej. Trudno jednak dziś budować jakiekolwiek wspólnoty, kiedy jedyne, co nas interesuje, to czubek własnego nosa. Ewangelia przedstawia kobietę, która pragnie wyzdrowieć i z trudem dostaje się do nauczyciela, by dotknąć jego płaszcza. Jej wiara była ogromna, wcześniej straciła swój majątek na lekarzy. My mamy do dyspozycji Pismo Święte i Najświętszy Sakrament, ale czy mamy też taką samą determinację, żeby wyzdrowieć? Dlaczego cały tłum dotykał Jezusa, a tylko jedna kobieta została uzdrowiona? Może nie chce nam się wyzdrowieć, może jednak wolimy żyć wygodnie, ale z daleka od Boga. Człowiek otrząsa się dopiero, kiedy dopadnie go ciężka choroba lub wypadek. Pamiętaj jednak, nawet kiedy obumrzesz duchowo, Jezus przyjdzie i powie tak jak do zmarłej dziewczynki, Talita kum. Najpierw jednak trzeba to wyprosić jak Jair.